Girls with their nails done. I think the girls with their nails done.
Siemaneczko, z tej strony Kura. Ostatnio u Kuby sprawdzałem się na torze Ninja, mogliście zobaczyć filmik, no i pisaliście komentarze, zresztą też mieliśmy z Kubą taki pomysł, żeby sprawdzić go w mojej dyscyplinie, dlatego dzisiaj Kubę będziemy sprawdzać w kalistenice, zobaczymy, ile razy podciągnie się i ile zrobi dipów. Przypominam, że Kuba jest zwycięzcą pierwszej edycji Ninja Warrior, naprawdę kocur, jeżeli nie kojarzycie, to wbijajcie, sprawdzajcie, dobry ziomek.
Tylko przeszkody. <laughs> Idę się teraz rozgrzać, trochę się przygotować. No też jestem ciekaw, jak to wyjdzie.
No bo jeszcze nigdy w sumie czegoś takiego nie robiłeś, nie?
Sprawdzałem raz podciągnięcia na początku sezonu, to wyszło około 25 takich siłowych, dipów na ilość nie robiłem.
Aha, no to zobaczymy dzisiaj, jak będzie z podciągnięciami. Też kwestia, czy wiesz, robiłeś to poprawnie, bo ja tutaj ogólnie wszystkie osoby jakby sprawdzam pod tym kątem, żeby no była mniej więcej jakaś tam uregulowana jakość tych powtórzeń, nie? Czyli wiadomo, będę pokazywał ci też, jak zrobić te podciągnięcia, jak zrobić dipy prawidłowo, takie, żebym zaliczył, czyli siłowe dipy, siłowe podciągnięcia i zobaczymy, na jakim miejscu w tabeli po tym odcinku będzie Kuba.
Dobra.
Dobra, leć się rozgrzewać i lecimy zaraz. No i dobra, Kuba, już jesteś w miarę rozgrzany. Powiedzmy, że jesteś gotowy i teraz będę chciał ci przedstawić technikę, jak robimy te ćwiczenia. Zaczynamy sobie od podciągnięć zazwyczaj, no zawsze robię tak w sumie to z ludźmi, jak sprawdzam ich maksy, bo jednak podciągnięcia są troszeczkę, wydaje mi się, trudniejsze od dipów. A więc tak, chwyt jest dowolny, więc albo na chwyt, albo pod chwyt, to już wiesz, i jak chcesz. I tak samo szerokość, to tak samo jest jakby dla twojego wyboru, nie? Jakoś tak.
A w trakcie mogę zmieniać?
Czy w trakcie możesz zmieniać? Wiesz co, nikt nie zmieniał do tej pory, więc zostańmy przy tym, że wiesz, że zostaje po prostu jeden wybrany chwyt przez całą, że tak powiem, próbę. No i co, możesz wisieć ile chcesz, możesz poprawiać sobie dłonie bez problemu. Ważne, żebyś nie schodził na dół, nie? No i sama technika, siłowe podciągnięcia, czyli tak, proste ciało, proste łokcie, idziemy. Hop, broda nad drążek i do dołu. Staramy się nie kopać nogami i nie uginać kolan też, nie? Czyli ani biodrami jakoś tutaj sobie mega nie pomagać, ani nie podbijać ruchu kolanem w ten sposób, nie? I tak samo broda nie musi być tak, neutralnie, tylko możesz sobie ją wyciągać.
Czyli wiesz, sięgać po prostu brodą jak najwyżej, nie? Bo też nie chciałem jakby ograniczać ludzi, bo niektórzy wiadomo, że mogą robić tak, niektórzy tak, a niektórzy jeszcze o, nie wiadomo jak bardzo, więc pozwalam jakby każdemu jak najmocniej tą brodę wyciągać, nie?
Okej.
I będę ci liczył powtórzenia, gdyby było coś nie tak, w sensie z techniką, to będę ci mówił, albo nie będę ci liczył powtórzenia, bo będę liczył na przykład 20, 21, 22 i na przykład jak 23 zrobisz źle, to znowu będę mówił 22, nie?
To będziesz mówił.
Albo jakoś powiem, że źle, coś tam popraw, nie? Że coś jest nie tak.
Dobra.
No to lecisz. Powodzenia. Hop. Raz, dwa, trzy. Nie przesadzaj z brodą, bo wiesz, szkoda sił. 4, 5, 6, 7. Dobrze, dobrze, dawaj. 8. Elegancko. 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16. Do 20 możesz sobie polecieć. 17 i odpoczynek. 18. A, spokojnie, spokojnie. 19, jest dobrze. 20, dobra. Trochę właśnie się ogarnę tutaj. To są sposoby, tego jeszcze nie było u nas. Rozluźnianie przedramion i zaraz jazda dalej. 18, tak? 20. 20. 21. Po 100. 22. No już na granicy było. 23. Tu będę widział może. 23 powtórzenia ma Kuba na razie. Dwa powtórzenia do jego rekordu. 24. 25. Dobrze, dobrze. Dawaj, dawaj. 26. Staraj się nogami troszeczkę mniej.
Dobra.
Jeszcze było akceptowalne, ale mocno góra. Dawaj, dawaj. 27.
A kurde!
Mamy 27 i już więcej nie będzie, ale to jest wynik kozacki. Moim zdaniem bardzo dobrze. 27 powtórzeń. Wiem, że zrobił AJ 29, BNT zrobił 28. BNT to jest gość, który wspinał się na Marriott, nie wiem, czy kojarzysz, był u mnie też w serii, bardzo dobry ziomek, taki wspinacz można powiedzieć.
Tak.
No i Stifler zrobił, nie wiem, tam 3 albo 4, nie wiem, czy znasz Stiflera, kojarzysz?
Tego z programu?
No, z programu, no.
Gdzieś widziałem.
No to jesteś ogólnie, wychodzi na to, że trzeci. Moim zdaniem osoba, która robi ponad 20 pociągnięć i tak ponad 40 dipów, to już jest bardzo fajny wynik pod kątem bazy.
W naszym sporcie, nie? Jeżeli ktoś tak właśnie robi ponad 20 podciągnięć, 40 dipów, 50-60 pompek, to już ma bazę, czyli takie podstawy zbudowane całkiem niezłe, więc możecie się z siebie określić swój poziom jakby, czy już jesteście nawet na niezłym poziomie, czy jeszcze musicie troszeczkę popracować. Kuba już jest na dobrym poziomie, ale zaraz sprawdzimy właśnie go z dipami, bo może tutaj być gorszy, bo dipów pewnie mniej robisz trochę, nie?
Zobaczymy z dipami. <laughs> Będzie gorzej, myślę.
Niż podciągnięć.
Mniej robię i mniej używam w swojej dyscyplinie, bo no nie mamy dużo takich wyjść do góry.
No. No nie masz pchających jakby rzeczy, no Kuba jest, jak mówiłem, zwycięzcą Ninja Warrior, on bawi się w OCR-y, w przeszkody, więc tam jest potrzebny dobry chwyt, no i potrzebne są mięśnie ciągnące, czyli plecy, bicepsy, nie? A już mięśnie pchające jakby są troszeczkę mniej używane, więc też jestem ciekaw, jaki to będzie wynik. Zaraz sprawdzimy, chwila odpoczynku i lecimy.
Chwilę odpocznę i lecimy.
To już chyba tradycja, trzeba sprawdzić formę w salcie. Trenuję sobie ostatnio akrobatykę, już wspominałem zresztą w odcinku z Ninja Warrior. Robię sobie progres powoli, nie jest jakoś super łatwo, ale naprawiłem w dużym stopniu biodro, naprawiłem w dużym stopniu nogę, która była problemem. No i powolutku ten progres sobie robię. Zobaczymy, jak będzie to szło dalej. Wiadomo, że początki są najlepsze, ale cel jest taki, żeby nauczyć się nawet sporo elementów. Dobra, Kuba, lecimy teraz z drugim bojem, dipy, czyli takie drugie podstawowe ćwiczenie u nas w street workoutie. Jesteśmy w podporze, proste mamy łokcie. No i schodzimy sobie. Tutaj technika jest dowolna tak naprawdę. Możesz albo się wychylić i robić sobie takie bardziej na barki powtórzenia, czyli coś w tym stylu. Albo możesz sobie dać nogi leciutko do przodu, czyli złamać się i schodzić sobie klatką. O, w ten sposób, nie? Są dwie techniki, albo możesz angażować barki bardziej, albo klatkę. Możesz też schodzić typowo w dół i angażować tricepsy, chociaż ciężko tutaj z techniką i ciężko raczej z większą liczbą powtórzeń. No więc po prostu robisz tak, żeby to dla ciebie było jak najbardziej naturalnie, wiadomo, no nie jesteś tym jakimś ekspertem, nie możesz za bardzo wybierać, bo nie robisz tego na co dzień, więc nie wiesz tak naprawdę, co jest dla ciebie najlepsze, ale tak jak ci jest wygodnie, rób, ale najważniejsze jest to, żebyś schodził do 90 stopni i pełen wyprost u góry. I co jest jeszcze ważne, brak jest bujania, tak jak w podciągnięciu nie było bujania, tak samo tutaj unikamy tego, żeby robić falę, bo wiesz, jak ja sobie taką falę zrobię, że wiesz, tył, przód, tył, przód, to ja samym praktycznie to jest samo bujanie, nie? Bez, wiesz, bez użycia siły. Więc starasz się siłowo zejść w dół, siłowo do góry i u góry na prostych łokciach możesz wytrzymać, możesz nie wytrzymać, tylko poczekać sobie, odpocząć 2-3 sekundy. Jak będzie dłużej niż 3, jeśli będę mniej więcej liczył, to będę mówił dół, nie?
Dobra. Będziesz krzyczał.
Żebyś już schodził. Więc najlepiej technikę sobie obrać taką, że robisz tam do granicy tam 90% powtórzeń i jak już czujesz, że masz taki malutki zapas, to już zacząć sobie odpoczywać u góry po te 2-3 sekundy, robić po 2-3 powtórzenia, nie?
Dobra.
Lecim.
Siłowo robię, zobaczymy, jak wyjdzie wytrzymałościowo.
Ja ci jeszcze żółwika dam mocy i lecisz.
Raz, dwa, trzy, cztery, no i spoko. 5, 6, 7, 8, 9, 10. Pamiętaj o oddechu. 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, bardzo ładnie, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30. Elegancko. O właśnie, sobie odpoczywaj. To nawet na luzie całkowicie. 31, 32, 33, 34, 35, 36, elegancko, bardzo dobrze jest. Dawaj. 37, 38, 39, odpocznij dłużej. No lecisz. 40, 41, dawaj, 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 42, jeszcze masz siły na trochę, jeszcze na pewno zrobisz. 42 powtórzenia. 43, dawaj, 44, jeszcze siły masz, jeszcze masz, spokojnie. Dawaj, 45, dawaj, góra mocno, mocno.
Kurde.
A.
Ale baza jest, mówiłeś dobra.
Trochę. Jest dobra, jest dobra. Ponad 20 pociągnięć zrobił i to sporo ponad, bo 27 i 45 dipów. Więc tak powiem ci, mniej więcej w głowie sobie myśląc, to tak koło 40 dawałem ci, między 40 a 50, no i w sumie tyle wyszło. Nie wiem, ile ty sobie tak myślałeś.
Ja myślałem tak 20 do 30 max.
Czyli w sumie przebiłeś swoje oczekiwania.
Przebiłem, no jest dużo lepiej niż myślałem.
Nie, ale naprawdę jest spoko, na to, że wiesz, że nie robisz tego, jakby technicznie było widać, że to ciało jakby nie było ustawione tak jakby dobrze, bo czasami troszeczkę jakby wydawało mi się, że biodrem i nogami nie zgrywałeś się fajnie z ruchami rąk jakby, nie?
<laughs>
A to jednak też troszeczkę cię wybija z rytmu i tak dalej, więc myślę, że jakbyś popracował chociaż tydzień, to te 50 by przeszło, bo 5 powtórzeń to nie jest dużo, a 50 dipów to już jest wynik, no dobry, kurde.
Możemy spróbować jakoś, jak będę w szczytowej formie w sezonie czerwiec.
Okej, dobra, to na pewno się spotkamy na jakiś odcineczek, wymyślimy sobie jakiś temat.
Powtórkę.
Jeżeli macie pomysł dla nas, on ćwiczy Ninja Warrior, czyli te tory z przeszkodami, jak kalistenikę, więc jeżeli macie jakiś pomysł na nasz wspólny filmik, to dawajcie znać, nakręcimy i sprawdzimy też formę Kuby w czerwcu. Nie wiem, czy teraz też masz jakieś okresy masowe, okresy zbijania wagi?
Teraz jestem na takiej troszeczkę masie sile.
A, czyli troszeczkę więcej kalorii sobie tam podjadasz?
Tak, dopiero potem.
A w czerwcu pewnie troszeczkę lżejszy się robisz, nie? Tak na wakacje.
No na pewno. No teraz mam 78, a będę schodził do 75 co najmniej.
Aha, no to też te 3-4 kg jak sobie zbijesz, to jednak to jest odczuwalne. Ja zresztą też teraz powiem ci, że 76 ważę, zawsze jak startowałem w zawodach 70-71 ważyłem i też będę niedługo sprawdzał się w maksach, może nie niedługo, poczekamy troszeczkę na listę zawodników, żeby ona się zapełniła, bo na razie jesteś czwartą osobą, która wzięła udział. No i zobaczymy, wiesz, jak u mnie z tymi maksami, bo też jestem ciekaw, jak wpłynęła, wiesz, ta masa, że te 5 kg doszło w stosunku do maksów, nie? Mniej więcej.
Czyli będzie gorzej.
No, pewnie będzie gorzej.
Ale troszeczkę się przygotuję po to, troszeczkę sobie bazy porobię i zobaczymy. Graty.
Dzięki bardzo.
Dobra Kuba, póki jesteś spompowany, to mam dla ciebie jeszcze taki challenge. Ja jestem Kura Handstand, od tego zaczynam jakby swój kanał, czyli od stania na rękach, więc daję ci za challenge zrobienie handstandu na tych poręczach drewnianych. Nie wiem, czy robiłeś kiedyś handstand na takich poręczach?
Nie, tylko na ziemi.
Na ziemi.
I widzieliście, jak to wychodziło w ostatnim filmiku, tak. <laughs>
To teraz będziesz miał wyzwanie na poręczach. Ogólnie na poręczach niektórym jest łatwiej, wiadomo, że robisz pierwszy raz, więc może ci być trudniej ogólnie, ale wiesz, łatwiejsza jest praca trochę tutaj nad garstkami, bo dajesz przód, tył tylko. No i troszeczkę bardziej siłą możesz nadrobić, bo tym chwytem mocnym, nie? Możesz nadrobić to stanie na rękach. Opa.
Dobra. <laughs>
Trzy próby masz. O, bardziej musisz. To też bez przesady. Dobra. O właśnie. O, leci, leci. <laughs> Dobrze jest.
Chodzić na rękach z tym.
Ale bo w miejscu pewnie nie stoisz, nie? Tylko zazwyczaj chodzisz na rękach.
Nie, ja zawsze chodzę, no.
A no to też dałem ci taki challenge mocno wyzywający, że tak powiem, bo tutaj to chodziło mi o stanie w miejscu, a ty jak chodziłeś wcześniej tylko, to no jednak trudno ustać w miejscu, nie?
Ale zobaczę, bo masz chyba film instruktażowy, jak to porobić, to może dorzucę sobie do planu tak dodatkowo.
No i gitara, o to chodzi, żeby się udoskonalać. Piona.
Hej.
No. Okej, sprawdziliśmy Kubę, moim zdaniem wyszedł dobrze, dajcie znać w komentarzu, co o tym sądzicie. Dajcie też pomysł na kolejną osobę, która mogłaby wziąć udział w tym challenge'u. No i jeszcze pod koniec wstawię tabelkę z aktualnymi uczestnikami. Zobaczymy Kuba, na jakim miejscu się uplasował. Zapomniałem ci, Kuba, powiedzieć, że ja też prowadzę tutaj taką punktację i za każde pociągnięcie masz 2 punkty, czyli jeżeli ty zrobiłeś 27, tak, to masz 54 punkty za podciągnięcia i za dipy 45 i tu masz 1 punkt za każdy, czyli 45. Podsumowując, wynik kozacki, mam nadzieję, że się spotkamy jeszcze w jakimś odcinku. Dzięki za udział.
Czekam na zaproszenie.
Zapraszamy oczywiście na kanał Kuby
Jakub Zawistowski. Gładko przez przeszkody. To jest moja koszulka, tylko przeszkody, ale kanał jest Gładko przez przeszkody na Instagramie.
i wbijajcie też na sklep mój kurawear.pl i widzimy się w kolejnym odcinku. Siemano!
Do zobaczenia. Hej.